Czy będą kolejne odcinki na motokotach? Nie brakuje ci nagrywania i robienia tych projekcików waszych?
Stary, ten motocykl kosztował 2800. Poszło jeszcze szybciej niż myślałem.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych drag race'ów z
Motokotem #1, witam serdecznie.
Płotkiem.
Zjawiłem się, żeby dać znać, że wszystko ze mną w porządku, <laughs> także siemanko jestem. <laughs>
No i bardzo dobrze. Myślę, że jest sporo osób, które się cieszą, że w końcu cię widać i że wiadomo, że jest git. No i myślę, że dzisiaj szykuje nam się dosyć mocno nietypowy odcinek, ponieważ przypuszczam, że będzie to jedyny odcinek, w którym zobaczymy sobie, jak jednoślad tak naprawdę radzi sobie na 1/4 mili.
No, w ogóle dzisiaj to będzie całkowicie nietypowy wyścig dla was. Ekskluzywny to, tak jak powiedziałeś, totalnie, bo tak, cross, w sensie kostka, na asfalcie, ścigacz, który jest bez owiewek, nie? Tutaj jest wiele, wiele po prostu takich znaków zapytania, które mam nadzieję dzisiaj rozwiążemy i pokażemy, co to cudo potrafi także na asfalcie.
Tak, no zaznaczmy tutaj w ogóle jeszcze, że po przyjeździe było przygotowanie sprzętu do tego, żeby mógł w ogóle pojechać po asfalcie.
O, zawęziła. A ile na ćwiarę się w ogóle ma prędkość taką na wyjściu? Tak średnio.
Szybkie auta tak pod koniec pod dwie paki dochodzą.
No to myślę, że będzie z 200. Zobaczymy. No.
200.
Torebka pęka. To się przebiła, także schowam.
No to teraz na skup złomu.
Od razu to schowam. Ale no jest to Honda CBR 600 F2. Pojemność oczywiście 600, jak z samej nazwy wynika. Jest to druga generacja CBR-ki. Moc około 100 koni, nie wiem dokładnie ile, też nie wiem ile w tej stajni zostało po prawie 30 latach.
No tak, ja myślę, że ten odcinek właśnie będzie o tyle ciekawy, że porównamy sobie, jak motocykl, który tam generuje 100 koni mechanicznych, ma pojemność 0,6 litra dosłownie, jakie będzie miał czasy w porównaniu do wszystkich innych samochodów, które gdzieś tam są na tej topce, jak chodzi o tabelkę, którą sobie prowadzimy pośród najszybszych na polskim YouTubie. Powiedz mi, boisz się?
No, lekki stresik jest, bo nie wiem czego się spodziewać, zwłaszcza że tutaj poszło profesjonalne przygotowanie, nie mam hamulca, także no jesteśmy totalnie nastawieni na bicie rekordów.
Tak.
<laughs> Wiesz co, generalnie to powiem ci tak, trochę jakby tak dumałem nad tym, no nie, że nie mam tego hamulca jednak, <laughs> ale no jakby, wiesz, pierwsza myśl była taka, no po co, no nie, no bo jakby jesteśmy tu po to, żeby się rozpędzać, a druga <laughs> kwestia to była taka, że i tak jesteśmy na lotnisku, więc będę miał gdzie wyhamować.
Wiadomo.
No i mam teoretycznie tylny hamulec z tej.
Działa? To działa samo w sobie, czy nie?
Nie no, możesz wcisnąć, ale no nie przyłożysz takiej siły, żeby to jednak <laughs> zaczęło hamować, nie?
No wiem, no bo nie ma.
Może jedynie trochę tą rdzę z tej tarczy smyrnie, nie?
Nice.
Jak to szybko wygląda w ogóle! Moi drodzy, jakby nie komentujcie bardzo proszę ubioru tutaj płotka, bo to jest, wiecie, obiekt zamknięty, wszystko jest w kontrolowanych warunkach, poza tym mamy do czynienia z profesjonalistą. No ciekaw jestem. Ciekaw jestem po pierwsze, jaki czas? Po drugie, jak bardzo się zrobiło brązowo poniżej pasa.
Że ten kask jednak się nie nadaje do takiego czegoś. Już czułem po prostu, jak ten kask mi tak do tyłu ciągnie, nie? Ale fajnie, ty, pewnie się czułem, pewnie.
Tak?
No, czułem się pewnie, tak.
Bezpiecznie? Mówiłem, że bezpiecznie. 0-100 zrobiłeś w 4,7 sekundy, 1/4 mili w 13 sekund.
13 sekund.
Więc 13 sekund to jest czas na przykład lepszy niż Chevrolet Camaro SS.
Sporo do urwania.
Ile ten motocykl kosztował? Za ile wy go kupiliście?
O stary, ten motocykl kosztował bodajże z 2800 może? Coś takiego. Wiesz, co boli najbardziej? Że on był w naprawdę ładnym stanie, nie? To jest coś takiego, to za kilka lat to będzie ten ból dupy, który się pojawia przy E30, E36. O, kiedyś miałem E36 piękny, nie? To był taki cudowny samochód, a teraz wiesz, już minął okres takiego gruzowania i teraz jest wzdychanie do pięknych E30, E36 i E30.
Mhm. Ta. No.
I tak samo będzie pewnie z tą Hondą.
Jakby dążę jeszcze do tego wszystkiego, że myślę, że zostanie dzisiaj udowodnione, że za 2800 zł można objechać takich ludzi jak
Jak różni inni.
<laughs>
<laughs> Nie no, generalnie tak rozmawialiśmy, że no tam poczciwy Krzychu miał chyba 12,4, także 12,2, przepraszam.
12,2. Mhm.
Także no mam nadzieję, że uda mi się zbliżyć do tego czasu, a nawet pobić. No, będziemy atakować, będziemy robić co w naszej mocy, żeby Hondzina pokazała wyższość tej Japonii nad niemiecką motoryzacją.
No. Kurde, muszę ci zadać to pytanie. Czy będą kolejne odcinki na motokotach? Dobra, motokoto przejazd numer 2 i zgaszony silnik. To gotowy? Oczywiście to jest bez kitu kosmos. W sensie wiecie, jakimi sprzętami jeżdżą motokoty. Widzicie, jak <laughs> wygląda ten motocykl, a chłop się nim tutaj napędza, nawet nie chce wiedzieć do jakiej prędkości.
Stąd sprawdzamy, co się teraz udało. Czy czujesz, że było lepiej?
Troszkę było lepiej, ale chyba nieznacznie, wiesz?
Zostaliśmy przy, zaokrąglając do 13 sekund, 0, 100, 4, 86, więc 0, 100 w sumie nawet gorzej wyszło. Nie? Zresztą, no właśnie, widzicie to, jakie tutaj jest poświęcenie i co się dzieje z tą oponą tak naprawdę.
Od boku widać.
Te kostki to już wyglądają jak takie trapezy, nie? Ale najważniejsze jest to, że mamy markowe opony marki Yuan Xing, także będzie czym jeździć.
Ta opona jest najbardziej chińska spośród chińskich opon.
Czy będą kolejne odcinki na motokotach?
Aktualnie jeszcze jesteśmy na przerwie, może coś się pojawi, może nie. No cóż, polecam obserwować, no jakby wiesz, social media są nadal w grze, także jeśli jakieś info się pojawi, to na pewno tam wrzucimy.
No, bo na kanale co? Myślę, że już dobre dwa miechy nic nie było, co? Czy więcej nawet?
Myślę, że tak, spokojnie, prawie 3.
Nie brakuje ci nagrywania i robienia tych projekcików waszych?
Troszkę brakuje, dlatego też tutaj jestem. Dziękuję za zaproszenie.
Czyli tak, jednak jest żądza bycia przed kamerą gdzieś tam.
Wiesz co, kurczę, no jednak po tylu latach fajnie, fajnie to się robi, bardzo mi się to podoba, ale też no jak w każdej pracy człowiek musi w pewnym momencie odsapnąć od pewnych rzeczy i dać sobie troszkę luzu, żeby głowa odetchnęła i wrócić z pełnymi, jakby wiesz, z głową pełną pomysłów nowych.
No pewnie. I co? Myślę, że tak jak gadaliśmy, może zrobimy testa, czy pozbycie się tłumika końcowego cokolwiek zmieni, jak chodzi o osiągi, nie?
Spróbujemy.
Panie, co tu będziemy robić?
Tuning!
Witajcie w Motokoty Customs.
To niezły custom zaraz będzie. O, to mi się podoba.
O!
Poszło jeszcze szybciej niż myślałem. Jesteście gotowi na to? Teraz brzmi groźnie.
Yeah!
Aż mnie zabolały bym.
Tak!
Teraz tak cały czas, o tak, cały czas przytulę się tutaj do zbiornika. Tutaj daszek będzie opływowo działał.
A ty coś widzisz przed sobą, jak jesteś w takiej pozycji?
Widzę koło i widzę, no tak,
Zobaczy trawę pod kołem, to zacznie hamować.
myślę, że tak 3 metry naprzód widzę, nie? Także ewentualnie podniosę trochę tam głowę, nie?
Jo.
Ale...
Ale powiem ci tak, jeszcze miałem teraz takie ostatnie spojrzenie na aktualną tabelkę.
Powtórz.
12,9 sekundy to jest czas Wojtka Goli w Korwecie.
11, 16, 15.
O nie.
Więc powiem ci, 1/10 i jesteś na równo. 2/10 i jesteś przed Wojtkiem Golą. <laughs> No, odpalenie to tam jeszcze pal 6, ale ja chyba będę się chował, jak będzie nas mijał tutaj.
Ale bestia!
O, jest groźnie.
No ma chłop umiejętności i co nieco między nogami też na pewno ma, bo to...
A skąd wiesz, Szymon?
No widzę, no to nie ma tak, że masz dwie małe piłeczki, jeżeli robisz takie rzeczy i na takim sprzęcie się tak napędzasz. Czy uważasz, że było lepiej?
Kurczę.
Start był taki przeciągnięty ciutkę, nie?
Troszeczkę może,
Ale może później faktycznie ułożenie pomogło.
ale no myślę, że dało mi to trochę, nie? Bo na pewno nie czułem tego pędu powietrza, które mnie ciągnie, nie?
Dobra, to podbudowujemy teraz w takim razie presję i za chwileczkę przyjrzymy się wynikom.
Także
Twoja prędkość na mecie była największa spośród dotychczasowych przejazdów. 169 km na godzinę.
Podoba mi się.
Nieznacznie, ale większa. Czas do setki również został poprawiony, 4,3 sekundy. Natomiast czas na 1/4 mili 12,56. Także słuchaj, wyprzedziłeś na naszej tabeli Wojtka Gole z jego Corvette C7, więc proszę bardzo, moi drodzy, chcecie być szybcy?
Kurde. Jest. Jest.
Czy jest lepszy przykład? Lepszy przykład sprzętu. Kroso ścigacz z Białegostoku. Dobra, dzięki wielkie, Płotek, że wpadłeś. No i co?
Dzięki wielkie za zaproszenie.
Obserwujcie naszą serię, by dowiedzieć się z końcem tego roku, kto jest najszybszy na polskim YouTubie.